Gdyby kilka lat temu ktoś mi powiedział, że klasa C AMG z liczbą 6.3 w nazwie będzie miała pod maską czterocylindrowy silnik, to kazałbym mu się popukać w głowę i powiedział, że jest absolutnie oderwany od rzeczywistości. Tymczasem taki samochód wyjechał na drogi. Dokładnie Mercedes-AMG C63 SE Performance. Taka jest pełna nazwa, a pod nią kryje się czterocylindrowy silnik o pojemności 2 litrów, 421 koni mechanicznych z samego silnika, znacie go z klasy A45S. Do tego układ hybrydowy, który dodaje całą resztę mocy, czyli otrzymujemy 680 koni mechanicznych przekazywanych na 4 koła. Ale jest też pewna cena tej mocy. Nie chodzi tu o pieniądze. Oczywiście to jest inna kwestia, ponieważ ten samochód jest bardzo drogi, ale chodzi o masę, ponieważ układ hybrydowy w połączeniu z konstrukcją nowej C-klasy sprawił, że ten samochód waży 2080 kg, czyli jest znacznie mocniejszy od konkurencyjnej M3, jest znacznie cięższy od konkurencyjnej M3, kosztuje więcej od konkurencyjnej M3, ale za to ma mniej cylindrów. To brzmi jak dość specyficzny biznes. Czy to się w ogóle opłaca? Zobaczmy. Wiele osób mówi, że jestem raczej optymistycznie nastawiony do życia, tak więc zacznę od tych dobrych stron nowej klasy C AMG, a w zasadzie od jednej dobrej strony, czyli od wyglądu. Ponieważ wariant 6.3, czyli ten flagowy, prezentuje się naprawdę świetnie za sprawą dwóch dużych zmian. Pierwszą są poszerzenia. Jak się pewnie przyjrzycie, to zobaczycie, jak mocno poszerzony ten samochód, aby zwiększyć rozstaw kół na szerokość. Oczywiście jest to efekt zmodyfikowanego zawieszenia, które ma zapewniać znacznie lepsze właściwości jezdne, ale o tym za chwilę. Natomiast przy okazji dostaliśmy naprawdę fajny, masywny wygląd. Jak porównacie to sobie z modelem 4.3, który korzysta z tego samego silnika, tylko nie ma wsparcia hybrydowego, to zauważycie od razu, że różnica jest ogromna. Z boku takie charakterystyczne pseudowloty powietrza, logotyp, który przypomina o tym, że mamy do czynienia z hybrydą, wielkie 20-calowe koła, które obuto w opony Michelin Pilot Sport 4S, bardzo dobra guma, świetnie się tutaj sprawdza, ceramika, czyli potężne hamulce, które naprawdę świetnie sobie radzą i mają też jeszcze jedną funkcję, w zasadzie system, który jest z nimi połączony, o tym też za chwilkę, no i tył. Także widać tutaj szerokość, masywność, cztery końcówki wydechu. No, niestety dźwięk, który serwują, jest specyficzny. Jak być może zauważyliście, większość Mercedesów tych hybrydowych ma złącze do ładowania ukryte tutaj z prawej strony zderzaka. Na szczęście klasa C jakimś cudem się ostała w normalny sposób i ma złącze do ładowania w tym miejscu. Bardzo proszę, klapka jest tutaj. W ten sposób możemy z zewnątrz naładować akumulator o pojemności 6,1 kWh. Tylko problem w tym, że to absolutnie nie ma sensu ze względu na konstrukcję całego układu hybrydowego, który tak naprawdę ładowania nie potrzebuje. We wnętrzu zaskoczeń nie ma, ponieważ wszyscy znają już klasę C AMG, tak więc wyróżniki to kierownica, którą częściowo obszyto zamszem, sportowe kubełkowe fotele Performance, które świetnie trzymają ciało. Do najwygodniejszych nie należą, ale coś za coś, mają czerwone wstawki, są też czerwone pasy bezpieczeństwa, bardzo ładny detal.
Pseudo włókno węglowe na desce rozdzielczej i to by było w zasadzie na tyle. Poza tym jakieś czerwone przeszycia, które urozmaicają nieco wygląd tego kokpitu. Jak na AMG przystało, mamy charakterystyczne tutaj przełączniki na kierownicy, którymi zmieniamy ustawienia różnych funkcji napędu. Na przykład tutaj możemy aktywować zawieszenie sportowe, tryb silnika. Możemy też przełączać te funkcje pomiędzy nimi, klikając w ekran, a tutaj pokrętłem z prawej strony włączamy konkretne tryby jazdy. Elektryczny, sportowy, odzyskiwanie energii, utrzymywanie S+, czyli sportowy plus, race i komfort. To, czego nie rozumiem, to to, w jakiej kolejności są one ustawione. Zobaczcie, zaczynamy od komfortu, później mamy race, później mamy indywidualny, później mamy elektryczny, później mamy sportowy, później mamy utrzymywanie baterii i sportowy plus. Nie wiem, czy da się to zmienić. Wydaje mi się, że nie. Natomiast to nie ma żadnego sensu i logicznego uzasadnienia. Ale w każdym razie na szczęście szybko można przedostać się pomiędzy poszczególnymi ustawieniami. Poza tym w multimediach mamy bardzo fajne podglądy różnych funkcji, na przykład pracy konkretnych silników, silnika spalinowego, elektrycznych. Możemy też sprawdzić, jak wygląda stopień odzyskiwania energii naładowania akumulatora, a także temperaturę poszczególnych komponentów, czyli akumulatora, silnika elektrycznego, silnika spalinowego, skrzyni biegów. No i to są właśnie dane, które bardzo się tutaj przydają. Mamy także wgląd we wszystkie informacje o napędzie i dla fanów elegancji zegarek IWC, który jest cyfrowy. Tego akurat nie rozumiem. Wolałbym tutaj zobaczyć piękny analogowy wskaźnik wstawiony na przykład w środkowe miejsce w tych trzech nawiewach. O, skubaniec szybki jest, to trzeba mu oddać. I przyznam szczerze, że poznałem to auto już z nieco innej perspektywy, ponieważ w zeszłym roku miałem okazję uczestniczyć w szkoleniu Akademii AMG na torze Nürburgring, dokładnie na pętli Nürburgring GP, gdzie no, solidnie wymęczyliśmy te samochody. To był cały dzień jeżdżenia, różnymi oczywiście autami, ale nowa klasa C w wydaniu 6.3 e-Performance też tam się pojawiła. I byłem wtedy pod ogromnym wrażeniem tego, jak ten samochód, pomimo tych 2080 kg masy, doskonale sobie radzi. Naprawdę, to było coś... Kotek. Kotek postanowił usiąść na środku drogi i ani drgnąć. Bywa. W każdym razie byłem pod ogromnym wrażeniem tego, jak ten samochód, mając 2080 kg masy, radzi sobie podczas szybkiej jazdy po zakrętach. Bo radzi sobie fenomenalnie, mechaniczna przyczepność jest tutaj ogromna, a napęd na cztery koła czyni cuda. Czuć, jak cały czas żongluje momentem obrotowym pomiędzy przednią a tylną osią. Czuć, jak jest to też sterowane pomiędzy kołami. Czuć, jak aktywne dyferencjały cały czas pracują, żeby ten samochód był jak najbardziej przyczepny i jak najskuteczniejszy. Tylko jest jedno wielkie ale, a tym ale jest dźwięk silnika, który, no, jak sami słyszycie, jest właśnie taki. Czyli praktycznie można powiedzieć, że go nie ma. To jest taki blender, mikser, nazwijcie to jak chcecie. W każdym razie emocji pod tym kątem jest zero. I tu pojawia się pytanie, ponieważ Mercedes stworzył samochód, który jest tak naprawdę maszyną dla geeków technologicznych. I myślę, że to jest idealne określenie, gdyż nowa klasa C w wydaniu 6.3 wykorzystuje szereg rozwiązań wyciągniętych żywcem z Formuły 1. I to nie jest przesada, ponieważ na przykład system rekuperacji energii, który odzyskuje energię przy hamowaniu, został de facto zbudowany na bazie konstrukcji z bolidu F1 Mercedesa. A co jak co, Mercedes był bardzo dobry w erze hybrydowej. Zresztą cały czas jest pod kątem silnika, teraz tylko troszeczkę nie domaga pod kątem aerodynamiki, ale cała reszta no, to był top. I tutaj ten system w zasadzie wywodzi się w linii prostej właśnie z tego, co jest w bolidzie. Czyli mamy mały akumulator, bo zaledwie o pojemności 6,1 kWh, więc malutki, jak na akumulator w hybrydzie plug-in. I system rekuperacji, który odzyskuje do 100 kW przy mocnym hamowaniu. W efekcie teraz mam prawie 100% baterii, a ani razu nie podłączyłem tego samochodu do gniazdka. Co więcej, po prostu szybciej pojechałem parę razy i dohamowałem. A zużywałem tą baterię już wielokrotnie do zera niemalże. Tak więc to jest najciekawsza rzecz. Tutaj tak naprawdę gniazdo do ładowania jest absolutnie zbędne. Przez to też cierpi bagażnik, bo wozimy w nim kable, które są do niczego niepotrzebne. Moim zdaniem można by się było ich pozbyć. A i tak, i tak tam miejsca na bagaże jest bardzo mało, bo nieco ponad 260 litrów. To jest śmieszny wynik jak na taki samochód. Tak więc po co jest to gniazdo ładowania? Tylko po to, żeby hybryda plug-in mogła być hybrydą plug-in, aby wchodziła w inne zakresy normy WLTP i dzięki temu mogła mieć niską emisję dwutlenku węgla, więc auto jest ekologiczne oczywiście, mieści się we wszystkich nowych wymaganiach Unii Europejskiej. Wszyscy są szczęśliwi, gotowe. Mały sukces ogłoszony. Tylko tyle, że konkurencja jest o krok do przodu. Pod tym kątem, że konkurencja ma po prostu rzędowe szóstki, których chcą klienci. I to pokazuje sprzedaż. No to jest najlepszy papierek lakmusowy w tej sytuacji. Jeżeli wyrzucamy V8 spod maski, która była kultowa, głośna, charakterna, i wrzucamy tutaj rządową czwórkę do tego z kompaktowego Mercedesa AMG, no to coś tu nie gra. BMW miało przecież V8 w M3 i zredukowało ją do rzędowej szóstki. Tam, pamiętajcie, oczywiście była trochę inna kolejność, ponieważ rzędowa szóstka była wcześniej, później zastąpiono ją V8 i wrócono do pierwotnej koncepcji, ale paradoksalnie to BMW byłoby tą marką, która mogłaby wrzucić rzędową czwórkę pod maskę i powiedzieć, że to jest jakieś tam odwołanie się do historii, bo przecież pierwsze M3 miało czterocylindrowy silnik, a nie sześcio, o czym wiele osób zupełnie zapomina. A Mercedes zrobił taką terapię szokową, czyli po prostu wyrzucił to, co miał najlepsze i zamiast dać fajną rzędową szóstkę, którą ma i którą wrzucił, żeby było zabawniej, do modelu CLE 53, czyli do coupé, tam ona ma 450 koni mechanicznych, jeśli dobrze pamiętam, Dlaczego tutaj tego nie ma połączonego z hybrydą? Domyślam się, że chodzi tylko i wyłącznie o ekologię, natomiast z punktu widzenia komercyjnego jest to strzał w stopę. I to ogromny właśnie, co pokazują wyniki sprzedaży. Ale jeżeli patrzymy na to obiektywnie, czyli pod kątem tego, jak ten samochód się zachowuje, jak jeździ, jak sobie radzi, to muszę przyznać uczciwie, że dopiero jak się z nim przegryzłem, zacząłem go nawet lubić. To znaczy, nie jest to zła konstrukcja. Absolutnie nie jest to zła konstrukcja. On wymaga przyzwyczajenia, on jeździ zupełnie inaczej, ma zupełnie inny charakter, prowadzi się specyficznie, to jest syntetycznie, to wszystko jest tutaj troszkę skomputeryzowane, wręcz za bardzo skomputeryzowane. Ilekroć na przykład próbujesz jechać bokiem, no to ten samochód trochę cię wspomaga, nawet w trybie drift, gdzie wszystko jest podłączane i mamy tylko napęd na tylną oś, to wszystko zdaje się bardzo proste. Zarzucamy lekko, prowadzimy go gazem, jest bardzo fajna reakcja, układ kierowniczy jest krótki, więc opanowanie tego samochodu nie wymaga jakiejś gigantycznej wiedzy. Oczywiście warto mieć dużo doświadczenia, bo jednak mówimy o 680 koniach mechanicznych i sprincie do setki w 3,1 sekundy, ale wciąż ten samochód sprawia wrażenie takiej konstrukcji, która mimo wszystko troszkę gdzieś tam za rękę prowadzi kierowcę przez cały, cały, cały czas. Czy to się sprawdza? Cóż, patrząc na to, jak wygląda przekrój klientów tej marki, to myślę, że to nie jest wcale zły ruch, ponieważ dzięki temu ci, którzy kupują ten samochód, mogą czuć się w nim troszkę pewniej. To znaczy, nawet jeżeli nie mamy ogromnego doświadczenia, to na torze wyścigowym czy na krętej drodze po prostu będziemy czuć się komfortowo i przyjemnie. Będziemy mieć taką pewność, że ten samochód nie jest aż tak agresywny i niebezpieczny, jak mógłby być. Tak więc mamy tutaj dwa światy, które spotykają się pod jednym dachem. Z jednej strony fantastyczna technologia, która naprawdę robi wrażenie, ale z drugiej strony brak dźwięku i brak silnika, co jest słabym ruchem w segmencie, gdzie jednak dźwięk właśnie i emocje, i ten silnik, mimo wszystko jego objętość skokowa, liczba cylindrów wciąż mają gigantyczne znaczenie. Ale nie... Tak więc mamy tutaj dwa światy. Z jednej strony super technologię, która naprawdę robi wrażenie i sprawia, że ten samochód pomimo nadwagi jeździ fantastycznie, bardzo dobrze się prowadzi i jest niezwykle szybki. A z drugiej strony brak większego silnika, czyli coś, co oferuje konkurencja Audi, BMW, do woli, brak dźwięku i brak charakteru, bo przez to ten samochód klasa C jest po prostu taka Jałowa, nijaka. No, można powiedzieć, że tutaj dużo się dzieje, ale nic nie zostaje w głowie. Na koniec dnia zamykacie ten samochód i nie obracacie się za nim, a to jest moim zdaniem coś, co zawsze jest takim symbolem samochodu, który robi wrażenie. Jeżeli na koniec dnia zamykacie go i obracacie się kilka razy i patrzycie na swój samochód, albo na samochód, którym aktualnie jeździcie, to wiadomo, że ten samochód zostaje w głowie, budzi jakieś emocje. Natomiast ten po prostu zamyka się go i idzie się dalej. On nie ma tego czynnika, który sprawia, że chce się tym samochodem jeździć. Jest dobry, ale nie jest wybitny. A do tego nie jest też pozbawiony wad. To jest inna kwestia. Ponieważ klasa C, przez to, że jest mocno zelektryfikowana, musi ze sobą godzić dwa silniki, musi też łączyć ten ogromny moment obrotowy, który wynosi aż 1020 Nm. Abstrakcja. No i efekt tego jest taki, że na przykład skrzynię biegów, która tutaj jest, jest to 9-biegowy automat, szarpie, okrutnie szarpie, czy to w trybie komfortowym, czy w trybie race. Tutaj w niektórych momentach po prostu robimy tak. O! Cały czas ten samochód nami rzuca. Nie podoba mi się to. I tutaj akurat konstrukcja, którą używa BMW, czyli 8-biegowy ZF, jest absolutnie fenomenalna i sprawia, że tam wszystko ze sobą gra. Jest doszlifowane i dopracowane do granic możliwości. Kwestią, która zamyka w zasadzie dyskusję o tym samochodzie, jest jego cena. Bo Mercedes-AMG C63 S E-Performance kosztuje wyjściowo 530 800 zł. A to jest oczywiście dopiero początek zabawy z konfiguratorem, gdyż finalna kwota z pewnością przekroczy na luzie 700 tysięcy złotych. I dla porównania BMW M3, który tutaj pojawia się wielokrotnie, kosztuje prawie 100 tysięcy złotych mniej. Owszem, w bazowej wersji może mieć jeszcze manualną skrzynię biegów i napęd na tylną oś, ale to akurat można traktować jako wartość dodaną, gdyż sprawia, że ten samochód jest dużo bardziej analogowy w odbiorze, a to jest coś, czego pożąda wiele osób w tych czasach, zwłaszcza takich purystów, którzy chcą mieć coś naprawdę surowego, analogowego i oldschoolowego we wrażeniach z jazdy. Tak więc nawet jeżeli porównamy już wersję z napędem na 4 koła i z automatem, to okazuje się, że BMW jest tańsze około 80 tysięcy złotych. I powiedzmy sobie szczerze, klienci w tym segmencie wybierają samochód patrząc na dwa aspekty. Po pierwsze, na to, co jest pod maską i jak ten samochód jeździ. Właściwości jezdne w przypadku BMW M3 są fenomenalne, więc to możemy od razu zaznaczyć jako odhaczone. Ma już sześciocylindrowy silnik, znowu odhaczone i na plus dla tego samochodu. A do tego w kieszeni zostaje więcej kasy, czyli win-win tak naprawdę dla obu stron, ponieważ mamy lepszy samochód z fajniejszym silnikiem, lepiej brzmiącym, za mniejsze pieniądze. No, wybór jest oczywisty w tym przypadku. I nie dziwię się, dlaczego klasa C w wydaniu AMG, tym topowym 63, sprzedaje się tak kiepsko. Po prostu Mercedes postawił o jeden krok za dużo zbyt wcześnie.
Może gdyby konkurencja też miała już rzędowe czwórki, to przeszłoby to bez echa. Natomiast w momencie, kiedy jest cały czas alternatywa i ta alternatywa zostanie z nami na lata jeszcze, wszystko na to wskazuje, myślę, że co najmniej 5-6 lat, no to niestety w tym momencie Niemcy skoczyli trochę na płytką wodę na główkę. Zaryzykowali i bardzo im to nie wyszło. To był duży błąd. Próbują trochę to naprawić, ponieważ wersja Coupé, czyli CLE, zbudowana na bazie klasy C, dostała wersję 53, która ma rzędową szóstkę pod maską. Do tego bez żadnego układu hybrydowego. Co więcej, Niemcy też pokazali klasę E AMG, też 53, która jest już hybrydą i ma właśnie silnik 3.0 R6 pod maską, czyli da się. Patrząc na to, że w tej konstrukcji ta 3-litrowa rzędowa szóstka się mieści i że można ją połączyć z układem hybrydowym, to być może to jest właśnie furtka na przyszłość dla C63 S E-Performance. Gdyby ten silnik połączono z tym układem hybrydowym, nawet zduszono go odrobinę, żeby miał dokładnie taką samą moc, żeby nie był mocniejszy, to uwierzcie mi, to byłby naprawdę dobry samochód. Ciężki, bo ciężki, ale jeżdżący fenomenalnie, dający sporo frajdy z jazdy, jak się już go zrozumie i poczuje. Natomiast w obecnym wydaniu z tym czterocylindrowym silnikiem po prostu nie budzi emocji. Komentarze, pytania, wiecie co robić, piszcie je na dole. Bardzo chętnie na nie odpowiem, a tymczasem do zobaczenia i do usłyszenia.